Dobra. Siema, siema, witam was z tej strony kolej Dominik Games Poland. Witam was w kolejnym odcineczku z Krasnogrodu, jako że jest piąteczek. Piątunio ma być odcineczek już po live'iku. Ja bym gdzieś tutaj strefę z ropą naftową zrobił. Tylko gdzie mam jakieś złoża tutaj, dobre pytanie. Chyba to było coś. Tu było coś takiego, nie? Mhm. Pokaż złoża surowców. No jasne, tylko domalujemy tutaj. Maźniemy taką porządną rops, ropsko tutaj. O tu, nie, tu jest... O właśnie. Tu walniemy takie porządne ropsko. I właśnie, w związku z tym, że budujemy tu węzeł, może taki zjazd. W związku z tym, że tutaj będzie ropa, to wypadałoby tutaj, przynajmniej na razie tutaj nie, ale tutaj na pewno w tym miejscu oraz w tym miejscu zrobić zjazdy. No i tradycyjnie od tego zaczniemy, czyli wywalimy tą trąbkę i walniemy tu koniczynkę. I tam rejon naftowy zrobimy. To tutaj mógłby potem tramwaj w tą ropę jechać tędy. No. Dobra, robimy ropę naftową. Doczekamy się w końcu. Miał być odcinek o budowie ropy naftowej i będzie odcineczek. Tutaj sobie szybciutko tak zrobimy. Mm. Damy sobie, sobie zwykłą, taką klasyczną koniczynę mm, zjazdową, żeby też zachować wjazd do, z tej obwodnicy do miasta oczywiście, bo nie możemy o tym zapominać. Teraz byśmy jakoś to przepięli tutaj. To by mógł być kolejny węzeł jakiś drogowy. Hmm.
Taki ze Steama fajny. Który mi się tak bardzo zawsze podobał i był taki mega fajny. Trumpet. To jest ten gówniany, co testowaliśmy na live i był do dupy. Timbons Turbin. Turbinka, nie wiem. Co to jest za gówno, ja pierdzielę. Eee, tych skrzyżowań mam za dużo trochę. Ale są przydatne. O, to jest to chyba. Ojej. Oj, tu będą za blisko siebie te skrzyżowania. Nie. Mm. Na szczęście, że mam kontrol Z. O matko, no ten mod to się jednak przydał. A ja zamiast rozwalać... O, o, tutaj. Podłącz się, tylko może nie tak. Wiecie, ja się staram robić tak, żeby to miało ręce i nogi. Już staram się to robić z przyszłością. Dobra. I ten zjazd tu trzeba będzie, o.
A tutaj też zrobimy od razu połączenie autostradowe. Tu bardziej może a jakby tutaj zrobić no właśnie tego typu zjazd. I go jeszcze z tamtym rondem w strefie przy... Mhm. Dobra, to łączymy go tu. Łączymy sobie tu autostradę. Mm, I tutaj ronda. Kilka rondek zrobimy. Jedno będzie tu, jedno będzie tu i jedno będzie tu. Te wszystkie ronda jakoś ze sobą skleić. Dobra, tutaj coś takiego. Hmm. Ejdź. Nie tak. Główne drogi tego pola naftowego sobie najpierw zaznaczymy.
Tutaj jakieś takie drogi, powiedzmy, jednokierunkowe, jak będą. Bo szyby naftowe i tak są malutkie, więc o. Jeszcze dawno takich przemysłów nie robiłem na jednokierunkowych ulicach. Kiedyś robiłem takie strefy. Takie dzielnice przemysłowe z jednokierunkowych. O. I tu ciach. O. No i teraz co, no. Aha. No tak. Te wjazdy na autostradę, te zjazdy tu na autostradę trzeba. Tą strefę trzeba jeszcze tutaj mm, podłączyć pod autostradę. No bo jak oni stąd wyjadą ciężar... Jak te ciężarówki nam tu oczywiście powyjeżdżają, nie? Hmm. No i tu do węzła drogowego. O! No tu nawet można by to... A nie no. Tam już bez przesady. No i robimy to. Obszary przemysłowe. Ropa naftowa. Najpierw trzeba postawić budynek główny ropy naftowej. On sobie będzie tutaj. I teraz malujemy naszą... Nie to. To? Nie tu. Tu.
To jest wyznacz obszar przemysłowe pola naftowej Młyniska, niech sobie będzie taka nazwa. Tam o nazwę najważniejsze, żeby to była ropa. A jak to tam się nazywa, to już tam jeden pieron. Mm. I teraz tak, najpierw tutaj sobie damy tak. Szybiki naftowe. Może tak rozbijemy, żeby nie wsz-, oj nie! Nie wszystkie na jednej kupie, bo to też powoduje potem problemy. O. Tu jakieś, co to jest? Platforma wiertnicza może być tu. O, tu. Jakiś, jakiś mały szyb. Duża platforma odwiertowa, pyk. Mhm. I teraz jakieś już tutaj od razu przetwórcze, czyli jakiś tutaj, to jest zakład krakingu. Tu kraking nafty i tu petrochemiczny. Z pirolizy szlamu naftowego i oleju opałowego. Teraz jakieś tak, warsztaty naprawcze. To tutaj może jakieś takie warsztaciki. Jeden warsztat, drugi war-, warsztat naprawczy. I tutaj jeszcze może baraki, żeby zwiększyć wydajność. Jeden barak i drugi barak. Trzy, po trzy baraki, niech tyle będzie. Hmm. No i myślę, że co? No i, i mamy to. Mamy tu strefę piękną przemysłu naftowego.
No i już trzeci poziom wbiła. A właśnie, jak tam nasz ten kampus? Prace naukowe, no właśnie, tutaj możemy sobie przyznać jakiś Iron, ćwierker, no przepi. Aha. Nie, to się robi. No. Więc mamy tutaj pięknie zrobiony przemysł naftowy. O, mamy pole naftowe, proszę bardzo. Żeby tutaj... Hmm. O, no i pięknie, i mamy ropę.
No, tak więc trzymajcie się, no i cześć.